Siemanko, siemanko, witajcie. Dzisiaj mamy czwartek, a skoro mamy czwartek, to odbieramy sobie nagrody za Division Rivals. E, udało się wbić e, te osiem meczy, co naprawdę momentami <laughs> przysparzało mega, mega problemy. Zwłaszcza jak gracie w środy Rivalsy, to odradzam, starajcie się to robić wcześniej, w poniedziałek, wtorek, a nawet najlepiej jeszcze przed rozpoczęciem fut Champions, czwartek, piątek, zwłaszcza jak teraz w piątki dopiero od, od późnego wieczora można zagrać fut Champions, to to jest najlepszy moment moim zdaniem na nagranie Rivalsów. Odbieramy nagrody, Liga trzecia, e, także parę paczuszek wpadnie. E, co dzisiaj jeszcze w odcinku? Na pewno odbierzemy sobie gwarantowanego Totsa z La Ligi. Liczymy oczywiście tutaj na Robercika albo innego kolegę, kolegę z, z Barcelony albo z Realu, e, oczywiście. E, także zobaczymy, co tam wypadnie. No i paczuszka jeszcze osiemdziesiąt jeden razy jedenaście, to też, też zdążymy sobie zrobić. Ale najpierw odbierzmy nagrody za Rivalsy, żeby mieć ewentualnie karty do przepalenia właśnie w tych kolejnych S B C. E, tutaj dwie pierwsze paczuszki. Duża złota paczka e, premium. No tutaj widzimy, że już nic nie ma. E, znaczy jest Sabitzer, ale można by powiedzieć, że to jest nie najlepszy traf, tak łagodnie rzecz biorąc. Druga paczka również nic nie ma, słuchajcie, przewijam. E, mamy tutaj jeszcze dwóch rzadkich złotych piłkarzy, to jest za codzienne logowanie z wczoraj. Tutaj przynajmniej mamy ekrany Niemcy, bramkarz i jest to Baumann. Najczęściej trafiana karta podczas rozbudów z Bundesligi. Lecimy dalej. Tutaj już mamy paczkę za pięćdziesiąt tysięcy. Duża złota paczka piłkarzy premium, dwudziestu czterech zawodników, siedmiu rzadkich. Zobaczmy, co tu mamy. No niestety, nie będzie nawet ekranów. Jest Portugalia, bramkarz Rui Patricio. Także paczka do zapomnienia. Druga paczka, duża złota paczka piłkarzy e, premium. Tutaj również, ale nie. Tutaj mamy przynajmniej ekrany, także jest spoko. Hiszpania P O, Carvajal osiem cztery. Na pewno się przyda do rozbudowy. jedenaście razy osiemdziesiąt jeden plus. Poza tym w paczce już nic ciekawego nie ma. I lecimy dalej. Dwie najlepsze paczki z, tej, z tych nagród, czyli paczka rzadkich zawodników, dwunastu rzadkich, paczka za pięćdziesiąt tysięcy i mamy Totsa, słuchajcie. Jest Niemiec, bramkarz, to jest Ter Stegen, elegancko. Z takiej paczuszki Ter Stegen na pewno się przyda. E, chyba go jeszcze nie trafiłem w tej wersji. E, mam go w wersji czerwonej za fut Champions, ale w tej jeszcze go nie trafiłem, także liczyłem dzisiaj na kogoś z Barcelony, no i mam. Ale zobaczmy jeszcze, co mamy w środku. No w środku mamy Di Marię, Havertza i tak naprawdę to wszystko. Ale z takiej paczki myślę, że, że fajnie, że wpadł ten Ter Stegen. E, to nie jest duplikat, także tym lepiej. No i druga paczka za pięćdziesiąt tysięcy. Zobaczmy, czy również będzie Totsik.
Nie, tym razem nie ma, ale mamy ekrany, są Włochy, L S, to będzie zapewne Insigne osiem cztery, także takie karty również się przydadzą do S B C o gwarantowanego zawodnika z La Ligi. Także ja to S B C szybciutko zrobię i widzimy się, jak już będzie paczuszka gotowa. Dobra, jeszcze zanim gwarancja Totsa z La Ligi, to jeszcze rozbudowa osiemdziesiąt jeden razy jedenaście. Tutaj też jest szansa na jakiegoś Totsa, także zanim gwarancja, to sprawdźmy, czy tutaj również będziemy mieli trochę szczęścia, czy będzie niebieska karta, zobaczmy. No niestety, niestety, nie tym razem. Mamy Hiszpanię, L O, to będzie Jordi Alba. Znowu to Barcelona, słuchajcie, także to jest dobry prognostyk przed gwarancją Totsa z La Ligi. Może będzie Robercik, zobaczymy, zobaczymy już za chwileczkę, otwieram tą paczuszkę. Dobra, składzik gotowy, paczka już czeka na nas w sklepie, także mamy tą wymarzoną paczuszkę z La Ligi. No i zobaczymy, czy uda się ustrzelić kogoś, e, kogoś wartościowego, czy to z Barcelony, czy z Realu, już nawet tego Realu jakoś tam e, nie będę sobie żałował, jakby wpadł, to będę zadowolony, albo przynajmniej jakaś karta, która jest warta więcej niż sto tysięcy na rynku. Także lecimy, słuchajcie, paczka Tots La Liga, gwarant i zobaczmy, czy będzie ktoś z Barcelony, czy będzie Robercik. Zobaczmy, jaka narodowość, Hiszpania, S O. <laughs> Nie, nie. I to jeszcze duplikat, David Garcia. Ja już go mam, już go trafiłem chyba z trzy razy w tej... No. Mam nadzieję, że w waszych paczkach trafiliście lepsze karty niż ja dzisiaj tutaj, e, jeśli chodzi o, o te gwarantowane karty z totsami. Dajcie znać w komentarzu, co trafiliście, a na dzisiaj to będzie tyle. Dzięki wielkie, do zobaczenia. Trzymajcie się, na razie.